Dziewczynki zostały porwane przez kościotrupa. Jak się to stanie? I co się wydarzy? A, zostaw mnie! Macie tu siedzieć! Wprowadzę was gdzieś! I macie tam siedzieć cicho. Nie! Macie tam siedzieć cicho, albo zabi... Nie! I macie się nie ruszać. Powąchajcie to. Nie będę tego wąchać. A właśnie, że będziesz, albo nie mężcie. No dobra. Fu, jak to śmierdzi. Wąchaj. Powąchałam. <laughs> Mamo! Nikt wam tu nie pomoże. Mucha, ha, ha. Zamykam ich tutaj. <laughs> I sobie nie wyjdą. A ja tutaj sobie zrobię moje eksperymenty. Pogrzebię w koszu, żeby im dać coś, jakąś truciznę. Muhahaha. <laughs> Co my teraz zrobimy? No właśnie. Kaja, znaczy tfu, Lenka, co? Ja się nie powąchałam tego. Mnie trochę brzuch zaczyna boleć. Nie, co się tu dzieje? Ubierz maseczki. Dobra, jakby tu jakiś wlała ten. No co my mamy robić? Musimy znaleźć coś do ucieczki, żeby jakoś stąd uciec. O! O fu, wszystko, tu jest jakoś zielono, dziwnie. Przydałyby się takie duże maski. Co to jest? <gasps> Co to? Fu, to jest chyba jej strój do straszenia dzieci. To też. To tak samo. No nie no, jak my się mamy stąd wydostać? Ja nie wiem. <gasps> Krokodyl zabawka! O nie, to pewnie jakiegoś dziecka, które... No wiesz, tak. A! Co to jest? A! Co to? Co tu się dzieje? O nie! Szybko, naj, najbardziej... Ej, słuchaj, co? Możemy uciec z tym. No tak! Przecież musimy się jakoś wspiąć. Dobra. Y, y, y. A, no nie da rady. To jest czymś wysmarowane. Czekaj, otwiera! Ściągaj tą maseczkę. Czekaj, to jedno ja tutaj. Dawaj, szybko, szybko, szybko. Ściągaj, ściągaj! Próbuję! Dobra.
Dobra, szybko, szybko, szybko. Wyrzucimy jej to do kosza, dobra. Udajemy, że siedzimy i płaczemy. Dobra. Bam! Czary mary, he, he. Tu zostawiam moje kwiatki trujące. Nie, ja je będę tu, żeby mi jej czasami nie ukradły. I idę ich zatruć klejnotem kultystów. Czekajcie. Jeszcze skażę. Mucha kaka! I co wam? I co wam się dzieje? Zostaw nas! Zaświecę wam tu światełko, żebyśmy sobie ponegocjowały. I wstawajcie! Wstawajcie! Nie! Albo tak, albo nie. Mm! Zostaw! Ciszej. Uuu, co ty robisz? Aaa. Zostawiam tu to. Co ty przez ścianę przenikać? Tak, przenikam i owszem. Chodźcie tutaj. I was tu zamknę. Miłego pobytu. Aha. Nie! No i świetnie. My tu umrzemy. Pomocy! Dzień dobry. Kim jesteś? Zostaw nas! Nie bójcie się mnie. Mogę wam pomóc. Wiem, jak stąd wyjść. Serio? Tak, wiem, jak stąd wyjść. Mogę się z wami zaprzyjaźnić, bo ja nie mam przyjaciół w ogóle. Dobrze. Chodźcie za mną, tylko cicho. Zamknę to jeszcze, żeby uwierzyła. Szybko. Straszna czarownica może zaraz przyjść. Też mnie tu zamknęła. O, patrzcie, tędy możecie. Dobra. A ty nie idziesz z nami? Dobra, idę z wami. Idę, czekajcie. Dobra, idę. Dobra, Boże, teraz ja. Dobra, i teraz ja idę. Ła! Już jesteśmy! Jej, no to dobrze, papa. Nie, nie idź! Możemy cię przedstawić. Moim rodzicom. Dobrze, zaraz powinna mama przyjść. Ojejku, już ranek. Jadę do dziewczynek. Zobaczyć, czy wszystko jest dobrze. Dobrze, szybko jadę. Dobrze, idę.
Dziewczynki? Cześć, mamo! Cześć. Co to za stworek? Dobra. Co to za stworek? A! Nie! Słuchaj, mamo, opowiemy ci wszystko. Dzień dobry. Czemu on gada? Dobra, opowiemy ci, mamo. On nam uratował życie. Serio? To co wam się stało? Już nigdy nie śpicie tu. No właśnie, ja nie chcę. Bo w nocy, jak jakby spałyśmy, to jakiś kościotrup pod nas przyszedł. No właśnie. O, dziewczynki, dziewczynki, głupoty gadacie. To sobie, mamusiu, zobacz na em, komputerze, na kamerach. Dobra, chodź, idę. No coś wam nie wierzę. Rozgość się. Dobra. No już patrzę. Mm. No dobra, mam komputer i co? I niby gdzie macie tego kościotrupa? Uuu, no rzeczywiście jest tam jakiś kościotrup. Dziewczynki, nic wam się nie stało? I on nas zaprowadził do domu. Jejku, bardzo dziękuję, proszę pana. Jak mam się odwdzięczyć? Po prostu mogę tu u was zostać. Zrobicie mi tutaj może jakby takie moje podwórko, bo bym bardzo chciał, mnie też tam uwięził i chciał ich. Ale ja ich uratowałem. Jejku, dziękuję bardzo. To robimy ci mieszkanko. Dobra. Ja mogę mówić... Ciszej, Lonko. Dobra, to niech pani zaraz będzie, my tu zaraz przygotujemy. Dobrze, ja popodlewam kwiatki. Dobrze, idę popodlewać te kwiatki. To ty umiesz czarować? Tak. Dobra, czaruj. Jaki chcesz ten pokój? Żeby był po prostu piękny i różowiutki. Dobra. Maka... Ciszej. Makabada. Rivia pum. Szakataka pum! Pum! Jocie! Jaki super! Dziękuję ci bardzo. Mm. Proszę, ja się zmieniam w takiego maluszka, gdy się czegoś jakby, gdy śpię. Dobrze, bo ty jesteś taki magiczny. Tak, jestem magiczny. A, nie mogę usiąść. To może wyczaruj mi taki bardziej śpiworek, chociaż... No, wyczaruj mi inny śpiworek, przepraszam. Dobrze. Paka, paka, pum! Przywróć już pokoik wznów. Lodówkę, fotelik zostaw. Pi!
Bum! Jaki piękny pokój! Jejku, idealnie się na nim śpi. Dziękuję bardzo. Przetestuję fotelik. No powiem. Świetny. Dziękuję ci bardzo, Lenko. Proszę, skąd ty wiedziałeś, jak mam na imię? Pan Pupuś wszystko wie. A, czyli jesteś Pupuś. Właśnie nie przedstawiłem się. No, jestem Pupuś. No. Skąd ty wiesz? To moja tajemnica. Dobrze, Pupusiu. No to dobra. Muszę się zdrzemnąć. Dobrze. To się zdrzemnij. To było bardzo ciężkie. Dobrze. Dobranoc. Dobranoc. Chodź do mnie. Przeskakujemy balkonem? Dobra. Czekaj. A Jezu, nie. No tak, ten. Piu. Dobra, teraz ja. Piu. Piu. Dobra, jesteśmy. Ale super przygoda. No właśnie. O, cześć dziewczynki. Jak tam się nocowało? Świetnie. Opętane zostałyśmy. Trochę było dziwnie, ale super. Jak to opętane? Dobra, mamo, opowiemy ci w następnym odcinku. Dobrze. Dziewczynki zostały porwane, ale na szczęście zostały um, odzyskane. Uciekły z Pupusiem. Pan Pupuś jest legendarny. Jak to się skończy w następnym odcinku? Zobaczycie.